Matko, ja wielbię Cię, Matko, ja kocham Cię, o Matko, spójrz, pobłogosław mnie.
Z dawna Polski Tyś Królową Maryjo, Ty za nami się słową Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym stracaj mękę, swe królestwo weź porękę, Maryjo.
Pan z wami. Kochani, wspólnie z księżmi biskupami pomocniczymi pragniemy gorąco powitać wszystkich, którzy pielgrzymim szlakiem przychodzą do katedralnej Płaczącej Pani, by przynieść swój niepokój, swe troski, swe marzenia. Dziś w naszym kręgu mamy dwóch księży biskupów gości. Jest ksiądz biskup Wacław, pasterz Kościoła Zamojskiego, i przewodniczy liturgii wygłosi do nas słowo ksiądz biskup Andrzej Jeż, biskup pomocniczy w Tarnowie. A jako swoją dewizę biskupią przyjął hasło dla chwały Trójcy Świętej i Matki Bożej. O i dziś sprawuje tę liturgię, która gromadzi nas wszystkich, Między słynącym łaskami obrazem katedralnej Pani i między piękną ikoną, którą pobłogosławimy na koniec liturgii, a która znajdzie się w budowanej obecnie monumentalnej świątyni pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej, i ten typ matczynego spojrzenia i zatroskania, który widzimy na ikonie, opatrywany jest nazwą Matka Błogosławionej Nadziei. Więc u Matki Błogosławionej Nadziei ci z was, którzy przychodzą z Łęcznej, ze Świdnika, z tylu parafii Lublina, z których najwyraziściej rzuca się w oczy parafia błogosławionego biskupa Gorala, dziś obejmują modlitwą wszystkie intencje Kościoła Lubelskiego. W szczególny sposób modlimy się w intencji kapłanów, którzy dziś w tej Eucharystii zamykają obchody roku kapłańskiego. Zanim pobłogosławię, chciałem gorąco podziękować wszystkim. Piękny, spokojny wieczór, gdzie w pejzażu z unoszącymi się ptakami kapłani wpatrzeni w relikwiarz księdza Jerzego Popiełuszki jako wzór do naśladowania i na tym tle Matka Błogosławionej Nadziei. Przepiękna ikona, za której wykonanie możemy być bardzo wdzięczni. To też piękne, że zarówno ten obraz błogosławionego księdza Jerzego, który był widoczny dla całej Polski podczas beatyfikacji, jak i ten piękny obraz powstał dzięki naszym lubelskim artystom. Bóg zapłać za to i cieszymy się, że będziemy mogli go nawiedzać w kościele Trójcy Świętej, którego budowniczy jest wśród nas. Niech ksiądz Waldek się też pokaże, żeby wierni wiedzieli, gdzie będą pielgrzymować. Bóg zapłać. Dziękujemy mu za trud tej monumentalnej budowli, którą wznosi. I pragnę podziękować gorąco wszystkim, którzy zgromadzili się w ten dzisiejszy wieczór. Dopiero z bliska widziałem, gdy podawałem Komunię Świętą, jak wielu z was musi korzystać z pomocy kul czy laseczek. Tym bardziej dziękuję za obecność, tym bardziej patrzymy na was z podziwem. Niech Matka ocierająca łzy obetrze wszystkie wasze łzy. Bóg zapłać.
Dziękujemy także niepełnosprawnym, którzy przybyli mimo gorącego dnia, mimo wysiłku. Dziękujemy tym, którzy mieli pracowity dzień, a mimo to znaleźli czas dla Matki. Niech Bóg wynagrodzi od sióstr zakonnych po najmłodsze pokolenie. Słowa wdzięczności kierujemy do księdza biskupa Wacława, który przybył, żeby podkreślić tę więź. Pan z wami. I z duchem Twoim. Módlmy się. Uwielbiamy Cię, Panie niewysłowiony Boże. Ty przed stworzeniem świata ustanowiłeś Chrystusa początkiem i końcem wszech rzeczy, a przedziwnym zrządzeniem swej łaskawości złączyłeś z Nim Najświętszą Maryję Pannę, aby była Jego matką i towarzyszką, obrazem i wzorem Kościoła, matką orędowniczką i królową nas wszystkich. Ojcze Święty, pokornie Cię błagamy, błogosław wszystkich Twoich wiernych, którzy przygotowali ten obraz Matki Błogosławionej Nadziei. Niech zawsze doznają jej opieki, a oglądając oczami jej podobieństwo, niech je kształtują w swoich sercach. Niech trwają w niewzruszonej wierze i silnej nadziei, w miłości gotowej do czynu i w szczerej pokorze przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pobłogosławimy teraz wspólnie. Zapraszamy wszystkich księży biskupów i raz jeszcze Bóg zapłać także i za życzenia. Ksiądz kardynał König mawiał, że jak się skończy 60. rok życia i ktoś by się uparł, to co drugi dzień może sobie jakiś jubileusz zorganizować. Niezależnie od tego, że jubileusze 60-latków mają trochę inną wartość, Bóg zapłać za wasze modlitwy. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Nie płacz, Matko. Niech Twój uśmiech gości ponad nami, niech Twój uśmiech gości ponad nami. Spójrz na serca, które daję Ci.
Kochani, kiedy dzień się nachylił i ma się ku wieczorowi, umocnieni łamaniem chleba, zjednoczeni w poczuciu wspólnoty Eucharystii, chcemy wśród gęstniejącego mroku iść razem z Matką. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Weź swą opiekę nasz Kościół Święty.